Przygnał cię tu głośny, głośny śpiew. Z trybun płynął ze snu, wyrwał cię. Już wtopiłeś się w ten jeden głos, co zagrzewa do celu, prowadzi wciąż. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Czujesz dzisiaj wreszcie, wreszcie tak, że to w końcu jest nasz, jest nasz czas. Przed wygraną nic już.
Spodziewam się dobrego meczu. Gramy chyba coraz lepiej. Ostatnio było zwycięstwo na wyjeździe cztery zero. Mam nadzieję, że wynik gdzieś trzy zero, trzy jeden dla Włocławii.
Proszę powiedzieć, jest pan kibicem tego klubu od dawna? Często pan przychodzi na mecze?
Kibicem jestem od bardzo dawna, chyba gdzieś od czterdziestu pięciu pięćdziesięciu lat. Każdy mecz jestem na Włocławii. Jeszcze jak Włocławia grała na Chopina, też byłem na Włocławii.
Aktualnie klub jest w piątej lidze. Na pewno plany są bardziej ambitne. No klub trochę teraz podupadł, pana zdaniem.
Znaczy się, no, różne są losy różnych klubów w Polsce. To zależy od finansów. Pierwszoligowe kluby też się rozpadają. Mam nadzieję, że Włocławia się podniesie i będzie na przykład przynajmniej w trzeciej lidze dla Włocławka grała.
Powiedz, od jak długo trenujesz w Włocławii?
Zespół Włocłavii Włocławek dzisiaj wyjdzie w następującym
Cztery lata.
A o dwa słowa o twoim trenerze?
składzie. Z numerem dziewięćdziesiąt dziewięć Bartłomiej
Jest najlepszym trenerem na świecie.
Jak się nazywa?
Szabrewski, z numerem dwa Artur Wojnowski, z
Maciek Kasiński.
Powiedz, dzisiaj Włocławia gra z Szubinianką.
numerem trzy Tomasz Mularski, z numerem pięć Radosław
Jak myślisz, wygra zespół Włocławii?
Tak.
Kuciński, to jest kapitan zespołu
Wasza liga kiedy się zaczyna?
We wrześniu.
włocławskiego, z numerem trzy Dorian
Jak przygotowania?
Dobrze.
Różański, z numerem siedemnaście Paweł Komorowski, z numerem
Co możecie powiedzieć o rywalach?
No, są dobrzy, są słabsi.
szesnaście Marcin Krosnowski, z numerem dziesięć Paweł Wękę, z
A celujecie w zwycięstwo tej ligi?
Tak.
numerem dziewięć.
Przygnał cię tu głośny, głośny śpiew. Z trybun płynął ze snu, wyrwał cię. Już wtopiłeś się w ten jeden głos, co zagrzewa do celu, prowadzi wciąż. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Czujesz dzisiaj wreszcie, wreszcie tak, że to w końcu jest nasz, jest nasz czas. Przed wygraną nic już nie zatrzyma nas. Mamy wiarę, która z nami trwa. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg.
Panie trenerze, trzeci mecz sezonu za nami. Dwa tygodnie temu tutaj remis, tydzień temu pewne zwycięstwo na wyjeździe, dzisiaj znowu trzy punkty. Zespół się rozkręca, tak?
Rozkręca się, tylko źle bardzo zaczęliśmy, tak samo jak dwa tygodnie temu, jak pan powiedział. Nie za dobrze to wyglądało, ale skończyło się bardzo dobrze. Porozmawialiśmy, porozmawialiśmy sobie w szatni, porozmawialiśmy sobie w szatni, że mamy grać konsekwentnie, to co sobie założyliśmy na odprawie przedmeczowej i okazało się, okazało się to skuteczne i cieszymy się z trzech punktów.
Dzisiaj wynik cztery dwa, jest ok?
E, Oczywiście, chociaż szkoda tych straconych bramek. No, pierwsza bramka wiadomo, no, gdzieś błąd, ale ta druga bramka to całkowicie niepotrzebna, bo y, bezsensowny faul, no ale Takie jest życie i cieszymy się, tak jak powiedziałem wcześniej, z trzech punktów.
Jeszcze jedno słowo a propos warunków, upał. Ciężko się grało chłopakom?
Ciężko się grało i widać, że do tej pogody lepiej się przystosowali drużyna Szubinianki. U nas to nie za dobrze wyglądało, ale widać, że wytrzymaliśmy ten mecz kondycyjnie, bramki wpadały w drugiej połowie, także drużyna jest dobrze przygotowana do sezonu i miejmy nadzieję, że będzie jeszcze lepiej.
Przygnał cię tu głośny, głośny śpiew. Z trybun płynął ze snu, wyrwał cię. Już wtopiłeś się w ten jeden głos, co zagrzewa do celu, prowadzi wciąż. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Czujesz dzisiaj wreszcie, wreszcie tak, że to w końcu jest nasz, jest nasz czas. Przed wygraną nic już nie zatrzyma nas. Mamy wiarę, która z nami trwa.
Na pewno cieszą trzy punkty, które zdobyliśmy przed własną publicznością. Na pewno pogoda nie ułatwiła nam tej gry. Tak samo nie można powiedzieć, bo goście Szubina grali w tych samych warunkach. Na pewno cieszy to, że po raz kolejny zdobyliśmy trzy punkty i to jest naszym celem.
Bramka, asysta, indywidualnie występ fajny?
To już nie w mojej ocenie, myślę, że do tego są trenerzy, kibice. Nieważne, kto będzie strzelał te bramki, ważne, że będziemy zdobywali w każdym meczu trzy punkty.
Nie jesteś dzisiaj sam, otacza cię kibiców krąg. Czujesz dzisiaj wreszcie, wreszcie tak, że to w końcu jest nasz, jest nasz czas. Przed wygraną nic już nie zatrzyma nas. Mamy wiarę, która z nami trwa.
Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg. Nie jesteś sam, nie jesteś dzisiaj sam. Otacza cię kibiców krąg.